Korzystanie z patyczków higienicznych przy wykonywaniu higieny ucha jest zdecydowanie złym pomysłem. Wynika to z dwóch faktów. Po pierwsze, korzystając z takiego patyczka higienicznego, możemy uszkodzić sobie na przykład błonę bębenkową, co wiązałoby się już bezpośrednio z koniecznością wizyty u lekarza. Dodatkowo, kiedy mamy nadmiar woskowiny w przewodzie słuchowym zewnętrznym, możemy, można powiedzieć, upchać tą woskowinę jeszcze bliżej błony bębenkowej, co mogłoby spowodować całkowite zaczopowanie takiego przewodu słuchowego. Nie korzystajmy z patyczków higienicznych, a korzystajmy ze specjalnych preparatów do pielęgnacji i higieny ucha, które dostępne są tak naprawdę w każdej aptece. I te preparaty możemy podzielić na dwie grupy. Pierwsza grupa preparatów to są preparaty oparte o na przykład oliwę z oliwek o standardach farmaceutycznych, o parafinę, o glicerol. Ich zadaniem jest przede wszystkim nawilżenie, natłuszczenie przewodu słuchowego zewnętrznego. Jest to sygnał dla naszego organizmu, że wtedy nie musimy produkować wydzieliny w uchu w nadmiarze. Dodatkowo tutaj korzystnym działaniem jest zastosowanie takiego preparatu na przykład przed nurkowaniem czy jakąkolwiek kąpielą wodną, ponieważ wtedy na zasadzie tego, że woda nie lubi się z olejem, to woda nie będzie wnikała do naszego przewodu słuchowego, co również między innymi może zapobiec spowodowaniu zapalenia przewodu słuchowego zewnętrznego. Druga duża grupa preparatów to są preparaty tak zwane aktywnie usuwające woskowinę. One oparte są o trochę inne składniki niż te wspomniane wcześniej. One działają na granicy faz korka woskowinowego a tego preparatu i powodują takie stopniowe zmiękczenie tego korka, aż w efekcie jego całkowite usunięcie. Posłużymy się teraz modelem ucha, który przedstawia zarówno jego zewnętrzną część, jak i tą, która jest u nas w środku. I o ile tą zewnętrzną część, czyli małżowinę uszną, możemy czyścić z użyciem patyczków higienicznych lub na przykład wody ciepłej z detergentem, na przykład mydłem, o tyle już przewód słuchowy zewnętrzny powinniśmy czyścić z użyciem specjalnych preparatów, które dostępne są w każdej aptece. Zwykle są to preparaty albo w postaci sprayu, albo w postaci kropli z aplikatorem, albo w postaci takich zwykłych kropli. Ważne jest, aby taki aplikator Włożyć do przewodu słuchowego zewnętrznego, wcześniej myjąc ręce, i aplikujemy za pomocą dwóch przyciśnięć tego preparatu i najlepiej wtedy położyć się na chwilę na, na przykład na łóżku, uchem, do którego zaaplikowaliśmy te krople, do góry, tak aby preparat miał szansę się przemieścić po całym przewodzie słuchowym zewnętrznym. Tak, taką procedurę stosujemy standardowo dwa razy w tygodniu i to wystarczy. Kiedy boli nas ucho i trafiamy do lekarza otorynolaryngologa, bardzo często wychodzimy z receptą na krople do ucha. Zwykle są to krople w bardzo małych opakowaniach, dziesięć do pięciu mililitrów lub w takich opakowaniach jednodawkowych. Takie krople mają trwałość do użycia po pierwszym otwarciu tak naprawdę tylko około miesiąca. W związku z tym niezastosowane do końca opakowanie należy zutylizować, nie należy go ponownie stosować. Kiedy aplikujemy krople do ucha, należy je lekko ogrzać w dłoni, w ten sposób. I takie ogrzane opakowanie otwieramy, wcześniej oczywiście myjąc ręce. Kładziemy się na łóżku lub na przykład na kanapie, chorym uchem do góry. Lekko odciągamy małżowinę uszną do tyłu i wtedy możemy zaaplikować te krople. Zwykle to są dwie do czterech kropli na jedno ucho. W takiej pozycji leżącej uchem chorym do góry powinniśmy pozostać jeszcze około piętnastu minut, aby krople miały szansę się prawidłowo rozprowadzić po całym przewodzie słuchowym zewnętrznym.